Hejka, moi kochani! Witam was w dzisiejszym filmie. Jak po samym tytule widzicie, co jest w dzisiejszym filmie. Dwa. Dobra. Jak po samym tytule widzicie, co jest w dzisiejszym filmie. Tak, dzisiaj jest film pod tytułem Co, dosta- co dostałam i od... Kurwa. Dzisiaj jest film pod tytułem Co i od... Co dostałam i od kogo w prezencie na Mikołajki i Wigilię dwa K dwadzieścia trzy. I to będą ostatnie filmy w roku dwudziestym trzecim, więc no. Ostatnie filmy w roku dwudziestym trzecim i no. Tak. I dzisiaj pokażę wam, w dzisiejszym filmie pokażę wam, co dostałam w prezencie i od kogo na Mikołajki oraz Wigilię. Potem zmontuję ten film i on się wstawi na YouTubie. Oczywiście z filmami jestem w końcu na bieżąco, tak. W końcu na bieżąco jestem i od razu jak skończę ten nagrywać ten film, od razu będę go montować. W sensie nie tego samego dnia, ale no, <laughs> już nie mam zaległych filmów, więc essa. Dobra, następny film, jaki będę nagrywać, to co dostałam w prezencie i od kogo na Boże Narodzenie. A jeszcze następny film to będzie co dostałam w prezencie od kogo. Nie, Boże, już mi się pierdolę od tego nagrywania. E, jeszcze następny film to będzie wypróbowanie tych świątecznych prezentów. Tak. E, jak będzie wyglądał dzisiejszy film, czyli pokażę wam po kolei, po kolei pokażę wam, co dostałam w prezencie od kogo, yy, co dostałam w prezencie od kogo i jednocześnie będę mówić, yy, jednocześnie będę mówić, yy, w jaki sposób będę wypróbować ten, w jaki sposób będę wypróbować ten oto dany prezent w filmie Wypróbowanie świątecznych prezentów. Mam nadzieję, że nie popierdoliłam wszystkiego w tym gadaniu, ale dobra. Jezu. Tak. Czyli po kolei, w jakiej kolejności, muszę się napić. W jakiej kolejności będę mm, pokazywać prezenty? Już mówię. Będę pokazywać w kolejności od, pier- odkąd, y, od pierwszego prezentu, co dostałam, do ostatniego prezentu, co dostałam. I jednocześnie będę mówić, yy, jednocześnie, każdą po kolei rzecz będę pokazywać z prezentów i jednocześnie będę mówić, w jaki sposób wypróbuję ten prezent w filmie Wypróbowanie świątecznych prezentów. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka.
Więc tak, moi kochani, pierwszy prezent, jaki dostałam w tym roku, to jest na Mikołajki szóstego grudnia od y, mojej mamy. E, taki, no, od szóstego grudnia właśnie na Mikołajki. To jest właśnie ten oto prezent. Wiem, że torba Sinsaya, ale mniejsza o to. Już pokazuję, co tam jest w środku. Tak. W środku mamy takie coś. Taką drukareczkę. Już pokazuję, jak wygląda w środku. Uwaga, uwaga. Tadam! Mamy oczywiście drukusia. Tak, mamy drukusia. Tak, drukuś jest. No, jest drukuś. Jak on będzie się prezentować i w ogóle, wypróbuję w filmie wypróbowanie świątecznych prezentów. E, tak. Jak go obsługiwać i w ogóle, to właśnie wypróbujemy z filmem wypróbowanie prezentów. Ale myślę, że trzeba się z nim połączyć na Bluetooth i wybrać jakieś zdjęcie z telefonu i wtedy się może go, można coś wydrukować, więc no. Tutaj mamy drukusia, tutaj mamy kabelek do drukusia, a tu mamy wszystkie takie jego rolki, żeby miał czym, czym drukować właśnie. Więc no. Jeszcze raz pokażę drukusia. I no, wyłączę drukusia. Więc jak jesteście ciekawi, jak właśnie drukuś się sprawuje i w ogóle, to czekajcie <laughs> cierpliwie do filmu wypróbowanie świątecznych prezentów. I dobra, z tej torby, wiem, że ona jest ogromna, a drukuś jest malutki, ale z tej torby to już wszystko, żeby nie było, pokazuję, że to już wszystko z tej torby. Tak, to już wszystko z tej torby. E, no. Czemu taki mały drukuś był w tak dużej torbie? Już mówię. E, ponieważ w tej samej torbie był jeszcze kalendarz adwentowy z kosmetykami, e, który nagrywałam przez calutki grudzień na Instastory, e, gdzie na Instagramie mam misia podłoga Meruś. Na Instastory nagrywałam właśnie cały grudzień, nagrywałam kalendarz.
w którym otwierałam <clears throat> po jednej rubryczce, codziennie otwierałam i pokazywałam, y, co jest w tym kalendarzu. Mam nadzieję, że widzieliście to na Instastory, bo kalendarz też będzie w filmie wypróbowanie świątecznych prezentów, więc no. Dobra, to ja zapakuję z powrotem Trokusia do tej torby, gdzie był zapakowany. Dobra. No i przejdziemy do następnego prezentu. Dobra. Następny prezent, jaki dostałam, to też z okazji Mikołajek od mojej przyjaciółki, od mojej najlepszej przyjaciółki Nicoli. Pozdrawiam Nicolę. Okej, tu mamy prezent od Nicoli. Taka ładna torba. Już pokazuję, co jest w środku. Oczywiście dostałam taką oto paletkę. Paletkę dostałam. Jeszcze jej nie otwierałam, chociażby dostałam ją na Mikołajki, ale jeszcze jej nie otwierałam. Teraz na wizji otworzę ją, a wypróbuję w filmie wypróbowanie prezentów, ale teraz ją otworzę, bo jeszcze nawet jej nie otwierałam, żeby właśnie specjalnie na filmie to zrobić, żeby pokazać wam z bliska, jak to wygląda. Taka przepiękna, przepiękna paletka. Już pokazuję. Tak wygląda po otworzeniu. W ogóle tutaj jest wszystko. Tutaj są cienie do powiek. Tak, cienie do powiek. Tutaj mamy róże. Tu mamy rozświetlacze. Tu mamy bronzer. A tu mamy pomadki właśnie. Tutaj na dole mamy pomadki. I oczywiście wiadomo, jak paletka do makijażu. Zrobię makijaż tą paletką w filmie Wypróbowanie prezentów, wiadomo. Następne, co od niej dostałam, to są właśnie oto perfumy męskie. Tak się prezentują po otworzeniu. E, oczywiście popsikam się tymi perfumami na filmie Wypróbowanie prezentów. Jak będą pachniały, nie wiem. Będę, <laughs> dowiemy się na filmie Wypróbowanie prezentów. Oczywiście z tego prezentu to już jest wszystko. Przechodzimy dalej. Dobra, moi kochani. E, następny prezent, jaki dostałam, to też na Mikołajki, a już ostatni na Mikołajki. E, od mojej najlepszej przyjaciółki Hani Stefańskiej. I pozdrawiam serdecznie Hanię Stefańską, bo ja ją po prostu uwielbiam. I od Hani Stefańskiej mamy ten oto prezencik. Już pokazuję, co się dostałam. Dostałam oczywiście taki oto zestaw herbat. Taki oto zestaw herbat dostałam. Też oczywiście <laughs> tego nie otwierałam. Teraz na wizji otworzę, jak to będzie wyglądało.
Zaraz to poskładam z powrotem. Tylko chcę wam pokazać, jak to będzie wyglądało na wizji. Dużo jest tych herbat, aż dziesięć. Ale dobra, nie będę wszystkich wyjmować. Takie różne oto herbaty właśnie. Yy, dobra, nie będę ich teraz wyjmować, bo mi się nie chce. Ale takie różne herbaty. Tak one się prezentują. No wiadomo, w filmie wypróbowanie prezentów ja właśnie zrobię herbatę z tych herbat właśnie. Yy, tutaj jest, tak wygląda w środku właśnie. Oczywiście tu jest dziesięć herbat, z czego z dziesięciu herbat zrobię jedną wielką herbatę. Dobra, z dziesięciu herbat zrobię jedną wielką herbatę, żeby właśnie wszystkie naraz te herbaty wypróbować na filmie. I jak zrobię to, jak ja to zrobię, już mówię. Po prostu mam taki wielki dzbanek i w tym dzbanku właśnie zrobię te herbaty. Co jeszcze od niej dostałam? Dostałam takiego kinderka, co będzie w teście słodyczy w wypróbowaniu prezentów. Takiego oto pierścionek lizakczkowy, co też będzie w teście słodyczy, w teście słodyczy właśnie. Eee, oraz naklejki Hello Kitty. Tak, naklejki Hello Kitty, co gdzieś je poprzyklejam właśnie w filmie Wypróbowanie prezentów. No i z tego prezentu to już jest wszystko. Przechodzimy dalej. Tylko muszę to popakować z powrotem. Dobra. My przechodzimy dalej. Dobra, moi kochani, skoro były prezenty na Mikołajki od, od mamy, od przyjaciółki Nicoli, od przyjaciółki Hani, no to teraz przejdziemy do ostatniego prezentu na tym filmie, czyli prezent na Wigilię, który właśnie dostałam dzisiaj. I już pokazuję, co jest w tym oto prezencie, taki oto prezencik. I patrzcie, patrzcie, dostałam oczywiście kalendarz z moim autografem, z moimi zdjęciami. Co doprawdy co roku pokazywałam, co jest na tym kalendarzu, ale potem nie miałam jak tego wypróbować w filmie. Więc jakie są zdjęcia w kalendarzu na tym roku, dwudziestym czwartym roku? Jakie są zdjęcia w tym kalendarzu? Pokażę w filmie wypróbowanie świątecznych prezentów, żeby było właśnie większa ciekawość, jakie zdjęcia w tym roku dałam do kalendarza. To pokażę w filmie wypróbowanie prezentów. Oczywiście Mm, jakie jest na styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Więc film, poczekajcie do filmu wypróbowanie świątecznych prezentów. Dobra. Dostałam oczywiście kubek. Kubek taki. Jak y, sami zauważyliście, dostałam y, herbaty od Hani i dostałam jeszcze kubek na Wigilię, więc dobrze się składa, że po prostu w wielkim dzbanku gotuję właśnie dziesięć tych herbat. W wielkim dzbanku gotuję po jednej z każdej herbaty gotuję her-, jedną wielką herbatę i wleję do tego kubka w filmie Wypróbowanie prezentów i no nie wiem, w teście słodyczy spróbuję tej herbaty. No. Przechodzimy dalej. Dostałam oczywiście takie oto ciastka. Nie, to nie jest pudełko na ciastka, a w środku co innego. To są właśnie te ciastka. O, patrzcie. Te oto ciastka, co nie? Dostałam takie ciastka, co będzie oczywiście w teście słodyczy wypróbowaniu prezentów. Patrzcie się, patrzcie. Dostałam jeszcze taką kosz... Kurwa, do góry nogami. O, dostałam taką koszulkę czarną, bez... Co tu pisze? Wesołych świąt. Oczywiście, którą ją przymierzę w filmie Wypróbowanie prezentów. Dostałam oczywiście kapcie, takie o, kapcie, co nie? Które też przymierzę w filmie Wypróbowanie prezentów, chociaż korci mnie, żeby je teraz przymierzyć, te puchate kapcie, ale nie! Dopiero w filmie Wypróbowanie prezentów mogę je przymierzyć. No i oczywiście kalendarzyk na dwudziesty czwarty rok. Tak się prezentuje w środku. Jak je wypróbuję w filmie Wypróbowanie prezentów? Oczywiście podpiszę się tutaj z przodu. No i w sumie mogę zapisać tak grafik tak na... W sumie to się zaczyna od pierwszego stycznia. To bym mogła tak zapisać tak do trzeciego stycznia max. Mniej więcej, bo potem będę pisać, potem od trzeciego stycznia będę robić, będę pisać grafik już na cały styczeń. Z tego prezentu to już jest wszystko. My przechodzimy dalej, tylko ja muszę to wszystko popakować. Popakować z powrotem muszę to wszystko. Dobra. Więc no.
Więc tak, moi kochani, skoro już pokazałam prezenty na Mikołajki od mamy, od Mikołajki od przyjaciółki Nicoli, od Mikołajki od przyjaciółki Hani i jeszcze na Wigilię, to już są cztery prezenty. Yy, no to w sumie to by było tyle w dzisiejszym filmie. Oczywiście my się widzimy jeszcze w następnym filmie, który będę już nagrywać dwudziestego szóstego grudnia, czyli film co dostałam w prezencie i od kogo na Boże Narodzenie. A potem widzimy się w jeszcze następnym filmie, który chuj wie jak długo będzie trwał, czyli w filmie Wypróbowanie świątecznych prezentów. Tak. Wypróbowanie świątecznych prezentów, co wypróbuję wszyściuteńkie prezenty, jakie w ogóle dostałam. I z kalendarza adwentowego, i z Mikołajek, i z Mikołajek, i z Mikołajek, z Wigilii, z Bożego Narodzenia, z Bożego Narodzenia i wszystkie te, wszystkie te prezenty wypróbuję na filmie. Tak. Wszystkie te prezenty wypróbuję w jednym oto filmie, który nie wiem jak bardzo długo będzie trwał, bo ten właśnie co teraz widzicie, no tak średnio będzie trwał, z Bożego Narodzenia będzie trwało najkrócej, a z wypróbowania prezentów będzie trwało najdłużej. Więc to by było tyle w dzisiejszym filmie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję na dole, pod tym filmem zostawcie subskrypcję. Eee, zostawcie miły komentarz na dole pod tym filmem. Oglądajcie te filmy od samiutkiego początku do samiutkiego końca, żeby mi nabić wyświetleń, godzin oglądalności, wyświetleń, godzin oglądalności i w ogóle zachęcajcie wszystkich do subskrypcji mojego kanału, żeby było jak, was jak najwięcej. Eee, I co jeszcze mam do powiedzenia? Przede wszystkim oglądajcie to od początku do końca, bo żeby mi być wyświetleń i godzin oglądalności, to jest to w chuj ważne dla mnie. I to by było tyle w dzisiejszym filmie. Ja się z wami żegnam, to bajo, pa!